W ogóle mam bekę z tego, jak dzisiaj mi się ułożyły włosy. Ładnie, co nie? No to ja was witam, moi drodzy, kolejny odcinek Rocky Doggiego, baby! I dzisiaj zagramy sobie w bousy Demo. W sumie to bardziej jakieś cpa dwukropek reports bousy. Dobrze przeczytałem, tak, cpa dwukropek reports bousy, okej. I wbrew pozorom to nie jest chyba jakiś taki zwykły plusz horror, tylko tutaj jesteśmy dzieciakiem, który zamyka się w takim opuszczonym domu i jest klimacik. No i taki to jest demo, prequel pełnej wersji gry, która wyjdzie nie wiadomo kiedy i po prostu chcę coś ograć takiego jeszcze przed świętami i póki jeszcze jestem chory, coś niedługiego. Więc zostawcie koniecznie łapkę w górę dla chorego Rokiusia Dogiusia, a tu poniżej w sekcji komentarzy dzisiaj zostawcie komentarz o treści hashtag ciemność. Dla zasięgu. A my zacznijmy. Start demo, okej, bousy. 30 lipca? O co chodziło? Dobra. Last message reported, okej, ostatnia wiadomość. Mamo, nie martw się o mnie, wszystko będzie w porządku. Okej, wyruszam na nową przygodę, którą zarekomendował subskrybent jakiś. Jakiś widz po prostu, okej. I on wysłał mi również bodycam. No czyli wiecie, tą kamerę. Dobra. Wrócę 4 sierpnia. Okej, czyli skoro jest 30 listopada, to tam nie kontaktuj się ze mną. Serio? Nie przeczytałem wszystkiego? Ale szambo, liczyłem, że uda mi się wszystko przeczytać. Ale klimat, o kurde, ale kamera. WSD? I prawym mogę przybliżać, ej yo. Czy ja mogę się wrócić jednak? Jednak bym się tutaj wrócił. Nie, nie da rady. Czyli prawym z... Dobra, a mogę tego zooma... A, bo ja się ciągle gapię w tamte drzwi. Dobra, dobra, dobra. Już myślałem, <laughs> że mam zooma razy 50 czy coś. Mogę się wychylać na lewo i prawo, nie wiem czemu. Ej, ale naprawdę klimacik jest i paradoksalnie na 21:9 to wygląda zawaliście. No to co my tutaj mamy zrobić? Jaki jest cel? Gierka całkiem dobrze działa. I gdzie ten bousy będzie? Tutaj? To... Escape? Aha, bo się ekwipunek odpala w taki sposób, dobra, czyli potrzebuję czegoś, klucza najpewniej, żeby tutaj wejść, czyli jakieś pomieszczenie, bardzo ważne, jest szafa, w której, nie wiem, zgaduję, że mogę się ukryć? Nie, nie mogę, to jest tylko tak do przeszukiwania. Damn, ale to wygląda jak jakieś Residenty stare. Znaczy może nie, że stare, tylko wiecie, Resident Evil 7, tam Village czy któreś, nigdy nie grałem. Ale naprawdę fajny klimat. Mogę pogadać?
O, jest, o, notatki tu się czyta jeszcze, panie Duran, znaczy, no, panie Duran. Dobra, mam nadzieję, że wiadomość do ciebie tam dotrze, bla, bla. Emergency repairs w gas roomie, dobra, naprawy były. A i potrzebujemy klucza do kotłowni, można powiedzieć, że to taka kotłownia, gas room. W pokoju zwykłym, po prostu. Życiowym pokoju, o, living room, tak sobie oficjalnie przetłumaczmy. Lightning system, bla, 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 czyli musimy zdobyć klucz i wtedy przywrócimy prąd. A bo tu nie ma prądu, faktycznie, my polegamy tylko na mojej latarce. Chciałem powiedzieć smartfonie. E? Coś mi się tu pojawi? Chyba nie. Oby nie. Damn. Ale tu ktoś chlał dużo. Jezu, ej, faktycznie, naprawdę tutaj dużo ktoś chlał. Gdzie może być klucz? Jakby z czym mogę interaktować jeszcze tak po drodze? Czy coś ciekawego się jeszcze dowiemy? Lodówka? Nie? Miałem laga. Czy coś się nie zrespiło? Ja się boję, że nagle może za mną się pojawić. Fu. Ile żarełka. Ugh. Ej, naprawdę tu nic nie mogę otworzyć? Chyba nie. A o co z tym chodzi? A to jest ta pompa, ten gaz cały, tak? Ale jakby czemu to przechodzi przez ekran? Ta obramówka. I don't fucking know. Tu za to nic nie ma. Czy on mi się tutaj gdzieś nie pojawi zaraz? O. O. Jak jest cicho. Dobra, sram się powoli. Nie będzie nikogo, nie. A. Jak ty się nazywałeś? Bousy, dobra, musiałem shift taba zrobić. Bousy, proszę, tylko nie wychodź. Mama się będzie o mnie martwiła, jeżeli nie wrócę do 4 sierpnia. Ej, znowu kolejne jest. Ale ja nic z tym nie robię właściwie. What the shit? Tu nic. Ej, tak serio nic nie ma. Kolejna notatka. To jest już za dużo, okej, nie mogę opuścić. No po prostu mam zły stan psychiczny, tak? Okay, myślałem, że się wszystko zmieni, bla bla bla. Uśmiechy są fałszywe. Okej, Pam's voice jest Pam. Nie wiem, czy to w sumie skrót Pamela. The worst part is listening to that pig at the other side. On ma jakieś głosy w głowie, chłop. Tylko pytanie, czy to jest właściciel domu, czy co?
Czemu nagle latarka tak zaczęła gorzej działać? O, ej! Zaraz. Spacja to jest obracanie się o 180 stopni. Ja chciałem skoczyć tylko. Ej, co jest? Co to za dziwna mechanika nagle takie Bardzo dziwne. Myślałem, że będę mógł normalnie skakać. Czy tu się przedostanę? O, kibel. No oczywiście, że tak. To nic nie daje. O! Jest kibelek, ale co w nim? Drzwi się zamknęły. Ej, nie podoba mi się to. Gdzie jest klucz? Czy ja muszę cały ten korytarz do końca przejść? Zgaduję, że tak. Nic tutaj nie ma. Nie mogę się ani ukryć, ani niczego zdobyć. Tu? Tu nie mogę wejść. O. To ciekawe. Siema. <laughs> Boję się, że on może mnie w dowolnym momencie nagle zacząć gonić. Chyba że tu będzie jakaś konkretna jedna sekwencja. Gdzie jest klucz? Czy to może być ten living room? No to tak brzmi. Pianinko, nie zagram. Coś tutaj? Komoda? Nie. No tak nic, nic. Są kasetki, jest TV, ale TV bez prądu nie będzie działać. No nareszcie jest klucz. O! No tak jak w Rezydencie normalnie. Mimo że nie grałem, to jakoś tak kojarzę, że po prostu takie obracanie itemu to jest właśnie stąd. Jakieś dodatki? Nic? Nic, nul. Dobra, Rocky, spokojnie. Damy radę. Teraz tylko się wrócić. <laughs> Tylko się teraz wrócić, chyba że przejdę sobie tu. Jaki słodki, fajny obraz. Jeszcze tu zobaczmy. No chyba se jaja robicie. Okej. Boję się, że on stanie nagle za mną. Że będzie mnie śledził. Ja się odwrócę i dostanę jumpscare'a, albo jeszcze gorzej. Ja się odwrócę, nikogo nie będzie i się wtedy odwrócę i będzie jumpscare.
Tam, stamtąd przyszliśmy. Gas room key. Dobra, tu chyba jestem bezpieczny w miarę. Oh god. Co za notatka? Issues with light system. Okej, nie działa za bardzo ten system świateł. May damage the meter is bla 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 bla, for you understand. Okej, czyli są problemy ze światłem i to jest jakaś anomalia tutaj. Jakby po co ja to mogę otwierać, jeżeli nic tutaj takiego ciekawego nie ma? CPA, Preventive Technical Housing Team. Technical Notes. O matko boska, Entry 12. Inżynier Michael Thompson. O Jezu, czy to są notatki jakieś związane? No dobra, czyli tutaj mieszkali ludzie i zgłaszali po prostu konkretne anomalie z czasem. Na przykład o zapachu widzę. Primary gas line was intact. A tu jest ucięty tekst. Okej. Czyli ten potwór jest coś związany z gazem, tak? Replacing the fitting will be necessary. Okej. Gas line. Bardzo dziwne. Bardzo dziwne. Pewnie jak teraz naprawimy ten gasline cały, to będą się działy rzeczy niestworzone. Czy ja mogę to odpalić? Nie. Zgaduję, że tu. Po prostu odpalamy gaz. Ciii. O. O. Już myślałem, że tu nagle on przyjdzie z powodu tych odgłosów. Okej, otworzyłem sobie. Czyli rozumiem, że wszystko działa, tak? Wszystko działa. Gdzie jesteś? Jak ty się nazywałeś? Bousy. <laughs> Już kolejny raz zapominam. Ej, ale światło wróciło. A to ja nie muszę przełączać, to ono ciągle będzie zapalone. Dobra, to mi się wydaje, że ja muszę... Po co ja to robię? Chciałem skoczyć, nie wiem czemu. Nie no, tu jest dalej zablokowane, a tu? Chyba drzwi za mną się zamknęły. Ła?
E? Co to za loop? Czy z którejś drzwi on wyjdzie w końcu? Please. What? O no, ja się zakleszczyłem! Co wy gadacie? Co to było? Wyłaź, please. Proszę. Co ja mam teraz zrobić? A ja się cykam, naprawdę się cykam. E? Okropna jest ta gra, okropna. Nie wiem, co tu mam robić. Ale mi nagle ciśnienie skoczyło. What? O Jezu, ała, aż mnie gardło zabolało. Przepraszam, ale what? Dobra. To idzie w złym już naprawdę kierunku. Co ja tutaj mam zrobić? Gdzie jest ten Bowsy? Absolutnie nic nie wiem. Słyszę wibracje w uszach, słyszę takie bzzz. O, gdzieś jest. Czerwone drzwi. To nie jest wyjście, prawda? Nie. To nie jest wyjście. Czy to są moje kroki? Mam nadzieję. Co to ma być? Świeca? Candle? Nie wygląda na normalny candle, ale wezmę. E? Show the candle. Oh, what the... Przepraszam, co? Ale mi nie działa już. Co ja mam tu zrobić? Co to jest za potwór? To nie jest Bowsy. What? E?
Nie, nie wiem zupełnie, co ja mam zrobić. On idzie w moim kierunku, ja mam iść do niego? Crossing the border have consequences. Przekroczyłem jakieś granice. Jakie? What? Co tu się... A już nie mam latarki? Poważnie? O, o. Jak to shift to run? Shut the fuck up! Ja nawet nie wiem, co ja mam mówić, bo po prostu jestem obsrany. Jakbym teraz miał pieluchy Pampersa, czy Pampersy pielucha, to czekolada mleczna. Czy ja mogę w końcu tu wejść na przykład? Bo tu jest kibel. No nie mogę. Albo i mogę? Ła? Jakby, o co chodzi z tą mechaniką tego? Co to daje? Co to mi odkrywa? Nie potrafię tego pojąć. Nie wiem, przejść nie przejdę. Coś ja tutaj muszę znaleźć. Więcej notatek. This is no way this is getting better. He is not getting better and even so he just keeps smiling. Okej, przynajmniej ten plushie daje mu jakieś zabawy. Uuu. To w końcu będzie o nim, czy nie? Czy jak to wygląda? Okej, czuję się przemęczony, nasza rodzina się rozpada, okej. Mam mało energii, którą przeznaczam już tylko i wyłącznie dla Jima. Bra, bra. Nic nie wiem o Fredzie.
Okej, czyli CPA tutaj robi całą robotę, jeżeli chodzi o te anomalie. Dobrze ja to chyba rozumiem? Tak. What's happening to us? O Jezusie! There is no way. Nie wiem, gdzie jest Pamela, czy tam Pam, Jim looks grey, I can hear them. Dobra, tu jest kozak naprawdę ostro powalony, jeżeli chodzi o tą familię. Ale nie będę czytał tego, możecie sobie cofnąć oczywiście i przeczytać w własnym zakresie. Today was a successful day at the lab. CPA Chemistry. Dużo jest tu, naprawdę dużo notatek jak na takie demo, jak na taką gierkę, gdzie jeszcze nic się takiego tutaj nie wydarzyło. Ale zupełnie nie wiem, jak tu przejść. Chyba że... Eh? Hi Carlos. Czy ja jeszcze czegoś nie wziąłem? Ale jak ja szybko w ogóle sprintuję, jeżeli bym bardzo chciał. Co ja tutaj mam zrobić? Naprawdę? Nie no, tak nic, nic tutaj nie mam. A to dalej jest zapalone. O, no nareszcie się odpaliło. A, czyli ja musiałem tutaj podejść po prostu, gdybym chciał niby wyjść. Jezu, ja już zacząłem główkować się, co ja mam tu zrobić. Candle? Gdzie mój candle? O, o. Nie mam nic. Wow, wow, wow! To ty jesteś ten... Bousy. Czy ja powinienem się na ciebie gapić? Chyba tak.
I guess that the world has moved on, and
Please. Co ja mogę zrobić? O, o.
To w każdym momencie może się skończyć jumpscarem. Co ja mam zrobić? Czy się gapić na niego, czy nie? Nie mogę włączyć radia. Jezu. On zniknął. Ale ten wzrok to był taki... What the shit? Czy on się teleportował tam? Zaczął walić w drzwi, po czym otworzył mi? Tu może być chase. Albo i nie. Bateria mi pada? The fuck? Jak duży jest ten dom? Jest notatka. Checking list. Na parterze. Outside initial gas distributor. Panel kontrolny. Ile tego tu jest? Czyli tutaj rzeczy do sprawdzenia były. Pewnie przez tych pracowników tego CPA. Co jak to było? Tak, CPA. What the fuck? Obgryzki. O! Ogryzki inne takie. Wow! O! <laughs> Fuck! Nie! Nie no, kurde, dobra. To spróbujmy jeszcze raz. Ale... Aha, to tak miało być! Dobra, czyli nie dało się w ogóle uciec stąd. Okej, czyli jumpscare gwarantowany to był, nie dało się. Znaczy pewnie inne drzwi też byłyby zamknięte i to tyle by było. You can now add the game to your wishlist. Okej, no tutaj wszystko się działo dosłownie w ostatnich sekundach, ale po drodze naprawdę klimacik był. Taki fajny, fajna gierka, plush horror, nie wiem, czy w sumie uznać to za plush horror, ale bodycam, te VHS-y, te efekty, to wszystko dawało fajny klimat. Więc słuchajcie, to było Bousy. Jak wyjdzie cała gra, może nagram, dajcie znać, jak wam się podobało. Chory Rocky pozdrawia, trzymajcie się i hej hej!